Zakładam, że nie będziemy, nie będziemy odtwarzać co drugiego naukowca, tylko będziemy odtwarzać naprawdę ikoniczne postaci, które mogą tym przyciągnąć do siebie.
Mhm. Jeżeli chciałbym zobaczyć koncert e, sztucznego, czegoś sztucznego, to odpaliłbym sobie na YouTubie ten koncert.
Świetne miejsce styku właśnie tego mainstreamu i popkultury z naszą częścią po prostu, jaką jest inżynieria, która też naprawdę potrafi bawić.
Mhm. Zaczynamy bawić się w Park Jurajski, nie? Czyli wydaje mi się, że te gatunki, one nie wymarły przez przypadek.
Jakby wyobrażasz sobie, że a słuchajcie, muszę firmę wyposażyć w nową flotę, ja chcę te y, kłado konie i poproszę takich czterdzieści sztuk. Cześć, witajcie na kanale Automatyzacja w Produkcji. Dziś przed nami kolejny odcinek Robotics News, a jak Robotics News, kto wiadomo, kto jest ze mną? Przemek.
Cześć!
Nie czekamy, news numer jeden.
Dobrze, to zaczynamy od pierwszego newsa, czyli o tym, czy przyszłość muzyki na żywo e, będzie zastąpiona przez roboty humanoidalne. Niedawno miała miejsce e, gala, miała miejsce gala Fryderyki dwa tysiące dwadzieścia pięć, a na scenie zamiast Maty pojawił się humanoidalny robot nazwany Mata dwadzieścia czterdzieści. To nietypowe rozwiązanie technologiczne spotkało się z mieszanymi reakcjami. E, dla jednych to odważny eksperyment z pogranicza sztuki i technologii, dla innych niepokojąca wizja przyszłości koncertów. Zamiast Michała Matczaka wystąpił jego robotyczny odpowiednik, który wykonał utwór Lloret de Mar. To jest chyba z, z tych, z pamiętniki z wakacji, bardzo sławne <laughs> miejsce. Robot Mata dwadzieścia czterdzieści pojawił się też na ściance i udzielił wywiadu, odtwarzając zautomatyzowaną narrację. Wydarzenie wywołało burzę w mediach społecznościowych. Występ może być symbolicznym e, takim przejściem między nowoczesno-, nowoczesnością a e, tym, co było kiedyś. Pytanie, czy to jest dobry kierunek? Co o tym myśli Julia?
No powiem Ci tak, dla mnie nie jest to dobry kierunek, dla mnie wyszło to totalnie creepy, plus to jest też tak, ja rozumiem, to jest coś fajnego, to jest coś nowego, to jest jakiś eksperyment i cały czas jakby gdyby takie rzeczy się nie pojawiały, no to nie kliknęłoby w końcu coś, co byłoby spoko. Natomiast w momencie, kiedy wiesz, oczekujesz zobaczenia swojego artysty i ty poświęcasz, wiesz, dlatego swój czas, pieniądze i starasz się tam pojawić, to jeżeli tak będzie wyglądała przyszłość koncertów, no to dla fana to nie jest nic ciekawego, nie?
No, t-, pamiętam, jakiś czas temu opowiadaliśmy o e, urządzeniach do trenowania e, pianistów.
Mhm.
I to były takie urządzenia, które się nakładało na ręce i one za, za ciebie przyciskały klawisze. No i tak, mogłeś grać jak wirtuoz.
I mogłeś grać jak wirtuoz.
No i teoretycznie to tak hucznie było wtedy okrzyknięte tym, że pomaga, wspiera, przyspiesza pracę palców e, przy e, artystom. Mm, no a to co wspiera?
No, no jakby kompletnie nie, nie, nie umiem tego objąć umysłem, jakby to było, kiedy wiesz, ty byś na przykład wyczekiwał, czy ja na koncert artysty, którego uwielbiamy i zaskoczyłby nas w ten sposób takim rozwiązaniem.
Mhm.
Zaskoczona byłabym na pewno, natomiast byłabym też zrezygnowana i to dosyć mocno.
Tak, tak, mnie też by to zawiodło, ale co chciałem powiedzieć, chciałem jeszcze tylko dodać, że jeżeli chciałbym zobaczyć koncert sztucznego, czegoś sztucznego, to odpaliłbym sobie na YouTubie ten koncert, a nie pchał się wśród, na jakąś imprezę, nie? Czy to jest dobry kierunek? Według mnie nie, ale ciekawi mnie, czy na przykład muzyka generowana przez A I będzie w taki sposób odtwarzana, czy artyści będą, czy, czy roboty humanoidalne będą artystami A I. To mnie ciekawi.
No jest szansa, że wytworzy się z tego cały nowy nurt i odłam. Jeśli ktoś dobrze to zaplanuje i rozegra, to też będzie widowisko, na które ale wtedy już z premedytacją będziemy szli zobaczyć robotykę, A I, po prostu maszyny, które nagle dostały życia, ale to już z premedytacją.
Mhm. Jasne. A tutaj teraz odpalamy kawałek wygenerowany przy pomocy A I.
Pop out at one in the morning, you really wanna know this kind of life never boring. She bought
Co o nim sądziliście? Podzielcie się w komentarzu.
I tym radosnym akcentem przejdziemy do newsa numer dwa, jakim jest to, co przygotowało dla fanów Universal Orlando Resort. Przygotowuje się otwarcia nowego parku tematycznego Epic Universe, gdzie będziemy mogli zobaczyć całą wystawę z Jak wytresować smoka, która będzie oferowała szereg atrakcji i odtworzy całą wioskę wikingów, jaką udało nam się wtedy zobaczyć w animacjach. Goście będą mieli okazję spotkać się z animatrycznymi wersjami postaci, takimi jak Szczerbatek czy jego potomstwo. Te zaawansowane technologiczne smoki reagują na obecność odwiedzających i umożliwiają unikalne interakcje. I to jest właśnie ten odłam, o którym my byśmy chcieli tutaj powiedzieć, czyli sama inżynieria animatroniki, jak może też jednocześnie i bawić, i uczyć, i sprawiać radość, bo jak widzicie tutaj na nagraniach, te smoki wyglądają bardzo realistycznie, one się płynnie ruszają, oddają naprawdę świetne, immersyjne doświadczenie, z czego Universal niedawno również potwierdziło, że nad całym parkiem będziemy mogli zobaczyć latające smoki, które jeszcze zioną ogniem. I co ty o tym myślisz, Przemek?
Wow. <laughs> Nie no, jako, jako, jako takie e, urzeczywistnienie wizji e, autora, jak wytresować smoka, genialne. Nie wiem, czy to by było, jaki był zamysł tego, e, tego miasteczka, co tak naprawdę kierowało e, autorami, no bo z tego co wiem, to chyba live action animacja powstaje, nie?
Też, też tak, niedługo zobaczymy.
Film pełno, tak, film pełnometrażowy. Być może do tego to wykorzystywali i doszli do wniosku, że to jest świetne, żeby, żeby e, pociągnąć to dalej. E, wiem, że no, ty jesteś wielką fanką Harry'ego Pottera i Harry Potter cię przyciągnął. Mnie by przyciągnęło jak wytresować smoka, bo uwielbiam tą serię. To jest świetne, aczkolwiek chyba w trzeciej serii, jeżeli dobrze pamiętam, e, Szczerbatek <laughs> E, tak, ja, ja pojadę.
Hmm. Nie spoileruj, <laughs> jeśli ktoś nie widział. <laughs>
Tylko pytanie, gdzie to jest?
W Orlando.
Orlando. Okej, no to powiedzmy, kiedyś pojadę.
Co nie zmienia faktu, że zobaczcie po prostu, gdzie inżynieria y, odnajduje po prostu swoje miejsce i gdzie też może się sprawdzać.
<laughs>
To jest świetne, świetne miejsce styku właśnie tego mainstreamu i popkultury z naszą częścią po prostu, jaką jest inżynieria, która też naprawdę potrafi bawić i tak jak widzieliście wcześniej na załączonym obrazku, one są świetnie odwzorowane, świetnie się ruszają i naprawdę budzą i emocje, i po prostu radość, o co wydaje mi się, że też tutaj przede wszystkim chodzi.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, tak. No to jest y, fajna alternatywa dla cyrku. Bo sorry, sam osobiście nie jestem jakimś zwolennikiem cyrku, zoo. Y, dopóty, dopóki w zoo tam są y, zniewolone zwierzęta, a nie ratowane, to to jest taka średnia, e, średnia rozrywka dla mnie. E, a tutaj mamy takie miasteczko, które, które daje nam dużo radości, dużo uśmiechu i wszystko jest sztuczne, no sztuczne powiedzmy, no mechaniczne, nie? E, aczkolwiek druga strona medalu jest taka, że wydajemy na coś takiego, na miasteczko, e, miasteczko jak wytresować smoka, mm, grube miliony, no bo to nie będzie kosztowało dziesięć tysięcy złotych, e, tylko grube miliony, e, a jednocześnie no, te grube miliony nie są wydawane na, nie wiem, rozwój, e, rozwój robotów, które wspierają dzieci przy e, z jakimiś upośledzeniami.
No nie. No tak, ale z drugiej strony no to nie jest działka Universal Studio, nie? Universal Studio po prostu poszerza swoją gamę i w ten sposób jakby daje nam radość, w taki sposób, jak potrafi, nie?
Tak.
I czym się też zajmuje i specjalizuje.
Tak, jak najbardziej. Dlatego mówię o tym drugiej, drugiej, drugiej stronie medalu, bo pewnie zawsze się znajdzie ktoś, kto będzie ją przedstawiał. I no okej, tego nie robimy, nie wydajemy grubych milionów na to, ale z drugiej strony uśmiech człowieka, uśmiech dziecka jest y, walutą, która jest y, ponad wszystko, nie?
A tam dziecka, jestem dorosła, jakbym się tam pojawiła, to bym się nie przestała uśmiechać.
<laughs> News numer trzy. Polski startup ElevenLabs, specjalizujący się w generowaniu realistycznych głosów przy użyciu sztucznej inteligencji, nawiązał współpracę z rodziną Richarda Feynmana, laureata Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki. Dzięki tej kooperacji głos profesora został odtworzony, umożliwiając nowym pokoleniom słuchanie jego dzieła w oryginalnej narracji. Yy, Współpraca z rodziną Feynmana, yy, to jest córka profesora, yy, wsparła inicjatywę ElevenLabs, podkreślając znaczenie udostępnienia dobr- dorobku jej ojca w nowoczesnej formie. Firma wykorzystuje zaawansowane modele A I do tworzenia realistycznych syntez głosu, co pozwala na wierne odwzorowanie unikalnego tonu i manier mówienia. Użytkownicy mogą korzystać z aplikacji mobilnej, aby słuchać dzieł Feynmana oraz innych treści czytanych przez ikoniczne głosy. No i tu moim zdaniem jest bardzo kontrowersyjny news, bo o ile okej, Feynman Rozumiemy, to jest naukowiec, którego chcielibyśmy posłuchać. Też kontrowersja, znaczy kontrowersja, też pytanie, na ile sposób mówienia czy, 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 czy maniera mm, będzie dostosowana do dwudziestego pierwszego wieku.
Mhm.
To, to już to, to pomijam, ale pokazuje to, że ElevenLabs potrafi tworzyć, generować głos każdego. I teraz co na to głos Google?
Nie wiem, ale jakby o samym sukcesie ElevenLabs nie musimy tutaj wspominać, bo to jakby myślę, że już dotarło mniej więcej do każdego, co, co chłopakom udało się osiągnąć. Natomiast dla mnie to jest przenoszenie jakby na tyle wybitnych głosów i postaci w jakieś materiały, które mogą właśnie być, służyć do nauki, czy są popularno-naukowe. Dla mnie to jest bomba, bo w momencie, kiedy ty jesteś w coś wciągnięty, zajarany i masz na to zajawkę i na to wszystko jeszcze później możesz to usłyszeć tak dobrze odwzorowane, jak robi to ElevenLabs, um, od jakiegoś swojego idola, no to jest coś wspaniałego. To jest moim zdaniem, to zmieni poziom nauczania, jeżeli zaczniemy tego, jeżeli zaczniemy to odpowiednio wykorzystywać.
No dobra, ale czy my mówimy o odwzorowaniu głosu? No bo pytanie, czy to jest potrzebne? Co da przedstawienie tej samej informacji głosem Feynmana, głosem, głosem Einsteina, czy głosem Julki Mandziak? <laughs> Co to za różnica?
No, spójrz sobie na, sam, na samo zapamiętywanie i postrzeganie, jak możesz z tego zrobić, wiesz, no nie wiem, spójrzmy na to, że jesteś studentem architektury i nagle możesz iść na zajęcia, które przeprowadzi ci Da Vinci.
Ja nie czuję tego. Okej, no tylko że pytanie, jeżeli Da Vinci przedstawiałby to, znaczy by udzielał tych lekcji jako on, w jego, z jego manierą i tak dalej, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent studentów by nie zrozumiało tego.
No niby tak, ale z drugiej strony patrz, no też po to jakby mamy nowoczesne jakby narzędzie A I, gdzie my możemy to w jakiś tam sposób też modyfikować. My zabieramy barwę głosu, staramy się w jakiś tam sposób odtworzyć postać.
Mhm.
Też nie bez powodu wybrali osobę, która nie jest nikim, jest charyzmatyczna i faktycznie w jakiś tam sposób może to być coś ciekawego, fajnego.
Mhm.
Zakładam, że nie będziemy, nie będziemy odtwarzać co drugiego naukowca, tylko będziemy odtwarzać naprawdę ikoniczne postaci, które mogą tym przyciągnąć do siebie.
Mhm.
Zobacz, jak mogą to wykorzystać uczelnie wyższe, wszystkie placówki badawczo-rozwojowe, jako rzecz, która przyciągnie do siebie.
Mhm. No dla mnie to jest taki kwiatek do kożucha. Sztuka dla sztuki, nie? No bo teraz okej, odtwarzamy jednego naukowca, żeby mów jego barwa głosu, żeby, żebyśmy słyszeli konkretnie jego. No ale dobra, zaraz się zacznie, to odtwórzmy też Bogusława Lindę, no bo on też jest ikoną. No to od, od, odtwórzmy Cezarego Pazurę.
No tak, no, no tylko
Okej, fajnie, tylko to już jest, robi się trochę krzywe, bo to są artyści, którzy biorą za swój, e, za swoją mm, Za swój wizerunek pieniążki, no bo oni na tym zarabiają. No i teraz w którym momencie zaczynamy za to, albo kto powinien za to brać pieniądze?
Wiesz, no tu się zaczęło to dziać ze zgodą rodziny, nie?
I poczekaj chwilkę i no tak, tutaj musiała być zgoda rodziny. I teraz jeszcze jedna, jedna sprawa, to w takim razie po co nam Bogusław Linda, po co nam Cezary Pazura przy dubbingowaniu czegokolwiek?
Wiesz, no zakładam, że nie będziemy odtwo- jakby próbować odtworzyć postaci, które nadal z nami są, nie?
Nie są potrzebni.
To bardziej w ten sposób.
Mhm.
Ale na przykład, a propos, nawiązałeś do dubbingowania, czeka, czeka nas Shrek piątka.
A propos de facto, <laughs> słucham?
Czeka nas Shrek piątka. Stuhra nie mamy.
Stuhra nie mamy, jasne. No i te...
I dzięki temu możemy go na nowo mieć.
Pytanie, czy będzie nam potrzebny Stuhr, czy nie lepiej odtworzyć Antonio y, Banderas bodajże y, dubbinguje kogoś, nie?
No wiesz, no ja mówię o tym, gdzie faktycznie to rozwiązanie mogło być, mogłoby być odpowiedzią na jakiś tam problem, który się pojawił, bo z tego co wiem, padła oferta dla jego syna.
Czy Iglesias?
Ale no to nie będzie to samo, nie?
Okej? No jasne, to nie będzie to samo, nie? Tylko właśnie to jest takie, tak jak mówię, ja cały czas będę to podkreślał, dla mnie to jest takie art for art, nie? Sztuka dla sztuki, bo no, dla mnie, czy to będzie głos Stuhra, czy to będzie głos Antonio Banderasa, liczy się to, w jaki sposób to jest powiedziane, jaka tam barwa głosu i tak dalej, a to nie do końca, nie do końca mi jest, no nie, niepotrzebne jest, żeby to konkretnie on mówił, nie?
Może pojawi się takie rozwiązanie z, z tej dziedziny, które faktycznie Przemka też zaskoczy i przyciągnie. Zobaczymy. Przechodzimy do newsa numer cztery. Naukowcy odtwarzają cechy wymarłego wilka sprzed dziesięciu tysięcy lat. Amerykańska firma biotechnologiczna ogłosiła narodziny trzech wilków o cechach przypominających wymarłego wilka strasznego, wykorzystując zaawansowane techniki inżynierii genetycznej. Te szczenięta, dwa samce oraz samica, przyszły na świat dzięki modyfikacjom genetycznym. Naukowcy wykorzystali e, konkretne narzędzie do edycji dwudziestu miejsc w genomie wilka szarego, aby odtworzyć cechy charakterystyczne dla wilka strasznego, takie jak biała sierść i potężne szczęki. Analiza D N A pochodziła z zęba sprzed trzynastu tysięcy lat oraz fragmentu czaszki sprzed siedemdziesięciu dwóch tysięcy lat, co pozwoliło na identyfikację kluczowych genów odpowiedzialnych za unikalne cechy wilka strasznego. Niektórzy naukowcy podkreślają, że choć fizyczne cechy zostały odtworzone, to zachowania i funkcje ekologiczne tych wilków mogą różnić się od oryginalnego gatunku. No i pytanie do Ciebie, czy odtwarzanie wymarłych gatunków za pomocą inżynierii genetycznej jest krokiem naprzód, czy może rodzi nieprzewidywane konsekwencje dla ekosystemów?
Znaczy ja mam wrażenie, że wybrałaś takie newsy, które mnie będą podpalały, bo dzisiejszy, <laughs> autorem dzisiejszych newsów jest Julka. Eee, no nie, no dla mnie to jest totalna beznadzieja, ale to zaraz. Pierwsze, na co chciałem zwrócić uwagę, pierwsze, na co chciałem zwrócić uwagę, to imiona.
Wytłumacz, ja się rozsiadam, słucham.
Romulus i Remus <laughs> i samica Khaleesi. <laughs>
No bo no miałeś takie w Grze o Tron, no.
No, Romulus i Remus to bodajże y, założyciele Rzymu, nie? Bracia, których wychowywała wilczyca, jeżeli dobrze kojarzę legendę, nie?
Tak, natomiast jeżeli chodzi o ostatnie imię samicy, no jest związane z tym, że taki wilk pojawiał się w Grze o Tron.
Tak.
Khaleesi, nie? Tam, e, tak, taka też e, śmieszny off-top. Podobno gdy były, gdy były publikowane e, sezony Gry o Tron, to bardzo dużo e, ludzi w Ameryce dawało dzieciom, córkom na imię mm, nie Khaleesi, tylko Daenerys. Tylko po ostatnim sezonie zmieniali imię. <laughs>
No, to jest ryzykowne jakby.
E, dobra, a wracając, dlaczego według mnie to jest, bo zaczynamy bawić się w park jurajski, nie? Czyli wydaje mi się, że te gatunki, one nie wymarły przez przypadek. One wymarły, ponieważ brakowało im żywności, e, zmieniły się ekosystemy, e, temperatura się zmieniła, no bardzo dużo czynników się zmieniło.
Mhm.
No i nasz ekosystem, nasze środowisko przystosowało się do tego. One się wtedy nie były w stanie przystosować. My się też zmieniliśmy, no ale my też wyzbyliśmy się bardzo wielu cech, takich jak, nie wiem, umiejętność szybkiego biegania. Spójrz na, spójrz na mnie. <laughs>
<laughs> Nie no, bo kurde, zwracasz uwagę tylko na te takie negatywne rzeczy, zamiast dostrzec też może trochę to, że no zobacz ile to jest jakby pierwszy krok.
Mhm.
Zobacz jak to jeszcze może ewoluować i jak w pewnym momencie może nam to pomóc. Bo faktycznie się udało, te trzy wilki się urodziły.
Jasne, to może... Tylko że e, mieliśmy przykład chyba owieczki Dolly, no ale też mamy przykład, dobra, nieważne, mamy <laughs> też przykłady e, związane z, znaczy przykłady. Nie wiem, czy oglądałaś e, Black Mirror. Nie, i tam wybieranie genów.
No, tylko...
Czy dziecko będzie ok, czy nie ok.
Mhm. No dobra, ale to już nie zapędzajmy się od razu w takie, w takie skrajne scenariusze, nie?
To nie. Skrajności.
No na razie tutaj wydaje mi się, że można się cieszyć, że faktycznie okej, te wilki no nie były nam dzisiaj potrzebne, ale przyjdzie może coś takiego, że będzie potrzebne, a naukowcy zrobią potrzymaj mi piwo.
No. Okej. Okay. <laughs> My beer. No, <laughs> ja sądzę, że czy to, to nie jest ochrona bioróżnorodności. Moim zdaniem to jest drugą stronę. To jest właśnie trochę wybijanie bioróżnorodności, którą mamy aktualnie, na rzecz tego, co było wcześniej.
Mhm.
Przykładem mogą być, jeżeli dobrze pamiętam, zające czy króliki w y, Australii, które nie były normalnie tam i ktoś je przywiózł, bo fajnie, bo będzie mięsko. No i one zaczęły się tak rozmnażać, nie miały naturalnego, naturalnego przeciwnika, no i zdominowały ekosystem.
Tak, no mieli plagę.
No i to samo może być przy, przy takich zabawach.
No będziemy obserwować. No.
Będziemy obserwować. News numer pięć. Kawasaki prezentuje futurystycznego robot konia.
Dokładnie tak.
Corleone. Corleone. Nie, Corleone. Corleo. E, mobilność, mobilność, przyszłość na czterech kółkach.
Na targach Osaka Kansai Expo dwa tysiące dwudziestego piątego firma Kawasaki zaprezentowała koncepcyjny pojazd przyszłości. Ten czteronożny robot przypomina zmechanizowanego konia z inteligentnym, z inteligencją i napędem wodorowym. Łączy robotykę, A I i technologię czystej energii, redefiniując indywidualną mobilność terenową. Sztuczna inteligencja i czysta energia. Mm, Corleo, Corleo bodajże, to hybryda motocykla, kłada i konia. Porusza się dzięki A I na silnikow-, silnikach wodorowych, napędzane y, cztery niezależne kończyny. E, zresztą widać to bum tutaj. E, pojazd wyposażono w stupięćdziesięciocentymetrowy silnik wodorowy, który generuje prąd do poruszania kończyn, czyli mamy taką tak w sumie na paliwo, znaczy paliwo wodorowe i na prąd.
Tu aż chce się powiedzieć, jest crunchy, jest impreza, bo <laughs> im dalej czytasz, to jest po prostu wszystko.
Projekt łączy robotykę, biomechanikę oraz elementy automatyki i projektowania inspirowanego naturą. To przykład tak zwanej biomimetyki. Biomimetyki w inżynierii.
Dzisiaj dużo trudnych słówek.
Kawasaki zakłada potencjalne wejście Corleo na rynek w dwudziest-, dwadzieścia pięćdziesiąt, w dwa tysiące pięćdziesiątym roku jako alternatywę dla tradycyjnych środków transportu w trudnych warunkach. Julka, co ty na to? Bo ja to nie będę nic mówił.
Dla mnie klasycznie, ale ekipę żeście zmontowali. Nawet się cofnę tutaj do tego, e, gdzie to jest, że to jest kawałek konia, y, ma kopyta, sil-, no, trochę, tu trochę silnik wodorowy, ale w sumie nie do końca.
Taki Sfinks. Trochę Sfinks.
I jakby po co? Dla mnie to jest takie kuriozum. Ja też nie rozumiem tego. O, znalazłem. Motocykl, kład i koń. Jak ludzie będą to reklamować? Do czego ma ci się to przydać? Jak chcesz kręcić Yellowstone, to możesz też tym. W sumie później możesz pojechać po pustyni, a na koniec jakbyś chciał na komunię dać, to też, to też fituje.
A na koniec idziesz popatatajać.
Jakby co to, co to jest za kuriozalny pomysł?
<laughs>
Dlaczego my próbujemy naśladować zwierzęta? My już mamy zwierzęta, dajmy im spokój, nie? Znajdźmy rozwiązania, które są bardziej optymalne.
No właśnie, no i teraz rozwiązania, które są bardziej optymalne. To wygląda świetnie. Ten Corleone, jak oni na tych filmikach promocyjnych ciap ciap po lesie, patataj, patataj, patataj.
No tak, ale on na tych filmikach promocyjnych to jest po prostu, wiesz, jakimś takim ultra giga królem, nie?
Genialnie.
No, są tak zbudowane patetycznie.
Tak, i ha, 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 nie? No, ale tu załączymy film, jak um, bodajże na, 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 na Unitree, robotach cztero, czterokończynowych, tych psach, tych alaspotach, które mają dołożone kółka, gościu jeździ.
Mhm.
Nie? Jest taki dość, dość popularny, to zaraz to, zaraz to zobaczycie. E, pytanie, co jest lepsze? Bo moim zdaniem te kółka robią dużo lepszą robotę.
Nie? Okej, aktywne zawieszenie tam musi zostać zastosowane, ale i tak wydaje mi się, że jest, będzie to bardziej optymalne rozwiązanie, bardziej efektywne rozwiązanie em, niż rozwiązanie kucyka.
Ja nie ogarniam, czy my teraz się mamy przemieszczać i, i tworzyć razem z robotem takiego robotycznego centaura, czy, czy o co tutaj chodzi? Jakby wyobrażasz sobie, że a słuchajcie, muszę firmę wyposażyć w nową flotę, ja chcę te y, kłado konie i poproszę takich czterdzieści sztuk.
Ja uwielbiam, uwielbiam mm, anime i to podeślę ci. Tutaj proszę bardzo, wizja centaura z One Piece'u. <laughs> Tak trochę to czuję, nie? Tak trochę to czuję.
I tym wesołym akcentem...
Ale
Nie, czekaj, bo jeszcze padło jakieś ale.
kończymy.
No to nie. Tym wesołym akcentem kończymy dzisiejsze newsy. Miejmy nadzieję, że Wam się podobało. E, mieliśmy tutaj naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo ciekawe newsiki i z pogranicza nauki, i animatroniki, biomechaniki. I na to wszystko skończyliśmy kładokoniem. Więc pamiętajcie, żeby zostawić komentarze, lajki, subskrypcje i widzimy się za tydzień. Cześć!
Cześć.